Witam, witam, drogie panienki. No i mamy nowy rok 2017. Mój Ty Boże, jak to szybko przeszło. Życzę Wam wszystkim szczęśliwego nowego roku 2017 i niech jak najwięcej błogosławieństw zawita w Wasze progi. No, chcę Wam bardzo podziękować za to, że mnie subskrybujecie, że mnie oglądacie, że piszecie komentarze, żeście mnie polubili. Jestem Wam bardzo wdzięczna. Dziękuję wszystkim za komentarze i piszcie do mnie, bo zawsze, zawsze na nie odpisuję. Przynajmniej kiedy mam czas. No, chcę Wam też przypomnieć, że jest nów i pełnia księżyca, jak każdego miesiąca. Więc w nów księżyca piszemy nowe intencje, co chcemy osiągnąć, co chcemy mieć, do czego chcielibyśmy dojść, a w pełnię księżyca niechciane intencje, to, czego nie chcemy mieć, czego się chcemy wyzbyć z życia. Po prostu oczyśćmy swoją drogę w nowym roku, ok? No, jeżeli chcecie mieć przeze mnie położone karty prywatnie, to proszę wejść na moją stronę. Pod każdym moim wideem jest moja strona internetowa i mój e-mail. Wejść na moją stronę internetową i w pierwszym rzędzie zapłacić. A wówczas, jak będę widzieć, że jest zapłacone, to wciągnę Was na listę oczekujących i w przeciągu 3 do 6 dni z reguły się z Wami skontaktuję. Także to by było tyle, moje drogie panienki. Macie piękne karty. Z dwóch talii rozłożyłam te karty. Także niektóre się mogą po prostu też i powtarzać, ale akurat u Was się nie powtarzają. To jest kapłan i cesarz. Dwie karty dużych arkan. No, kapłan to jest typowo taka duchowa karta. To jest ktoś, kto może być dla Was po prostu przykładem. Ktoś, kto Was może poprowadzić właśnie w takie duchowe, spirytualne życie. To jest rozwój duchowy. To jest ktoś, komu możecie wierzyć. A z kolei cesarz jest piękną kartą też dużych arkan, a zwłaszcza stabilności finansowej. Także jeżeli mieliście jakiekolwiek problemy finansowe, czy też związane to było z pracą, czy w ogóle, to Powiem Wam tylko jedno, że Wasze finanse się na pewno poprawią. To jest karta stabilności finansowej. Mało tego, jeżeli jesteście w biznesie, to Wasz biznes będzie po prostu prosperował. Ale tak jak powiedziałam, to jest karta po prostu duchowa, czyli możecie się też zwrócić do kogoś, kto jest w waszym otoczeniu bardzo poważany i ten ktoś wam da po prostu bardzo dobrą radę, poprowadzi was dalej. Co macie robić, jak macie robić. Niemniej jednak to jest wspaniały omen, jeśli chodzi o finanse i biznes. Ok? No, mamy też tutaj kapłankę i cesarzową. Dwie piękne karty, znowu dużych arkan. To jest piękna karta, moje drogie panienki. Kapłanka mówi, żebyście zwrócili uwagę właśnie też na swoją stronę duchową, zwrócili uwagę na sny, na swoją intuicję. Możecie się też dowiedzieć jakiegoś sekretu, który był przed wami ukrywany, ale wy się o tym dowiecie i na tym praktycznie skorzystacie. No, z kolei cesarzowa to jest karta nowych narodzin. Może się narodzić jakiś nowy pomysł, nowy projekt, nowe życie, nowe małżeństwo, nowe zaręczyny. To jest też karta narodzin dziecka, także jeżeli nie chcecie mieć dzieci, to się wystrzegajcie. A jeżeli z kolei chcecie mieć dzieci, to nie dość, że macie spirytualną kartę, duchową, bardzo ładną, to i jeszcze po prostu cesarzowa będziecie zbierać to owoce tego, co żeście zasadzili wcześniej, ok? Także lepszej wam karty nie trzeba, naprawdę. Zwróćcie uwagę jednak na swoje sny, bo to jest bardzo ważne. Na swoje sny, na znaki, bo je będziecie otrzymywać od Wszechświata, Bozi czy aniołków, ok? No, jeżeli macie zamiar ruszyć z jakimś interesem, to nic wam nie stoi na przeszkodzie, bo macie nie dość, że cesarza, <clears throat> to i jeszcze macie też kapłana. Także to są kapłan i kapłanka was poprowadzą bardzo daleko, czyli to są osoby bardzo uduchowione. Kapłanka jest też osobą bardzo szanowaną i Nakazuje wręcz słuchanie swojej własnej intuicji. Ok? No, widać, że tutaj macie jeszcze też i magika. No, jaka piękna karta. Posiadacie praktycznie wszystkie te narzędzia, aby wymanifestować to, czego chcecie w każdej sytuacji. Czy to związane z pracą, czy z małżeństwem, czy ze związkiem rodzinnym, czy też partnerstwem biznesowym. Ale pod spodem jest szóstka monet odwrotnie i tutaj widać, że nie chcesz się dzielić po prostu z innymi. A to musi być wybalansowane, zrównoważone. Jeżeli będziesz zrównoważysz właśnie te emocje dawania i otrzymywania, to wszystko będzie po prostu szło tak jak trzeba. Potrafisz wymanifestować wszystko, jednak rozwój duchowy, szóstka tutaj mówi, że w tym wypadku musisz po prostu te emocje swoje zrównoważyć, jeśli chodzi o materialne dobra. Nauczyć się dawać i nauczyć się brać. Po prostu tutaj musi zaistnieć duża równowaga. Ok? Piątka kielichów i ósemka mieczy. No, to są dwie karty bardzo emocjonalnej natury. Ok. Widać, że twoje myśli i emocje czujesz się, jakbyś był związany i miał zawiązane ręce. Czy miała zawiązane ręce, droga panienko. Tutaj to są sprawy emocjonalnej natury dotyczącej albo związku, albo partnerstwa, nie, albo i po prostu coś, to się nie musi też tyczyć ciebie, ale to się może tyczyć kogoś z twojego bliskiego otoczenia czy rodziny. Bo jak widzicie, tutaj trzy kielichy leżą, wylane jest wino, ale w dali są dwa kielichy świecące, czyli nic nie jest jeszcze stracone. Wszystko można po prostu odbudować, tym bardziej, że są te dwa kielichy pięknie świecą w oddali. A to emocjonalne roztargnienie, że tak powiem, to jest spowodowane przez was samych. Sami się po prostu sabotażujecie, że tak powiem. A to wystarczy tylko przetrzeć się o jeden z tych mieczy, rozwiązać sobie te sznury i Tą opaskę z oczu zdjąć i wówczas zobaczycie przed sobą piękną drogę. Tylko musicie niestety nad tym popracować, bo widać wyraźnie, że wasze emocje po prostu są tutaj wysoko, że tak powiem, latają. I zalecane w tym wypadku tutaj jest po prostu albo medytacja, albo rozwój duchowy, który jest wam bardzo potrzebny w tym wypadku, bo możecie wtedy wybalansować, zrównoważyć właśnie tą stronę waszą emocjonalną poprzez medytację, kontemplację. Piszcie pamiętnik wdzięczności, a pamiętnik zeszyt pozytywnych aspektów. Zapamiętajcie, że nasza energia i myśli, nasze emocje i myśli, przepraszam, to jest właśnie energia. I jaką energią działacie, taka do was wraca. A karty macie piękne, więc tutaj równowaga duchowa, emocjonalna, psychiczna, mentalna jest wam bardzo potrzebna. No i to by było tyle. Piękne macie karty. To jest karta naprawdę zbierania owoców, które żeście zasiali przedtem. Potraficie wymanifestować wszystko, czego dusza zapragnie. Tylko musicie nad sobą popracować, bo widać, że nie lubicie się dzielić. A tutaj i dawanie, i przyjmowanie musi mieć po prostu równowagę. Ok? No, oczywiście pod spodem macie rydwana i czwórkę monet. Coś pięknego do was nadjeżdża. Po prostu stabilizacja. Możecie też wyruszyć w jakąś podróż albo dokonacie zakupu jakiegoś samochodu, motocykla, nie wiem, camping, RV, no cokolwiek, co się po prostu porusza. Ale też to może oznaczać właśnie podróż. Ok? Także coś dobrego do was nadjeżdża mimo wszystko. No i oczywiście mamy aniołki. Archanioł Michał. Muszę założyć okulary. Zarezerwuj czas na podjęcie decyzji. To jest karta Archanioła Michała. Zarezerwuj czas na podjęcie decyzji. Magical Times, czyli magiczne czasy. Energy, czyli energia. Life force is flowing, czyli życie po prostu płynie. Open yourself to receive the power from within. I otwórz się, aby otrzymać tą wspaniałą wewnętrzną siłę. Czyli musisz jednak popracować ze swoją energią. Bo widać wyraźnie, że te dwie ostatnie to emocje tobą szarpią, ale to jest twoja własna zasługa. Nikt się do tego nie przyczynił, tylko ty. I gateway, czyli brama, believing in magic. Uwierzyć, wierzyć w magię. True magic is abounding in my life. Prawdziwa magia jest wielka i wspaniała w moim życiu. Albo bogata. Także to by było tyle, moi drogie panienki. No jeszcze raz Wam bardzo dziękuję. Dziękuję za oglądnięcie i komentarze i proszę mnie polubić. Życzę Wam jeszcze raz szczęśliwego nowego roku 2017. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie o pomoc, a będzie Wam dane. Do widzenia.